Dobry. Witam bardzo serdecznie. W grze idleon. No i co? So, sandpoty mogę odebrać w sumie wcześniej. Tu mi brak... Ile ja mam na nich killi już? dwieście tysięcy. Dobra, ja to potężnie przespałem. Trochę tutaj, jak to się mówi, zachlałem. Nie, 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 nie powiedziałem tego. <laughs> Dobra, uznajmy, że to się nie wydarzyło. Rozdajmy punkty. Anvil, okej, tutaj dosyć sporo tych bandanek, ale nie chcę mi się ich tutaj ruszać, niech sobie tutaj leżą. I pozwiedzajmy dalsze postacie, czy coś tu się gdzieś udało ruszyć. Tutaj nic, ale tutaj trzeba ruszyć w tą... Nie, ten odkąd, odkąd wchodzę na ten World piąty, atakuje mnie ten pakiet. Mam nadzieję, że zmieniłem talenty. Zmieniłem. Dobra, w ogóle ja mogę... Okej, jest, mogę sprawdzić. Eee, brakuje mi tylko jednego artefaktu. Mogę kupić slot na kapitana, ale ja nie jestem pewien, czy mi się to opłaca. Czy ty możesz stąd iść, kolego drogi? Nie wiem, nie wiem, czy mi się to opłaca. Nach. Więc ciężko mi to stwierdzić. Co to jest? Colt. Aha. W- Złota włóczka. Włóczka? Tak to się nazywa? Mam nadzieję, że tak to się nazywa. I ostatnio tutaj dawno też nie zaglądałem. I wypadałoby tu trochę tą gildię poulepszać, porozwijać. Dobrze, zatem tak. Bubonic Conjurer. Proszę bardzo. Nowe res. Ja nie mam odblokowanego, prawda? Nie mam Wildaba odblokowanego. Bubo na razie nie ruszamy. Hmm. Tutaj sobie możemy to rozłożyć. Ja się zastanawiam osobiście trochę nad e, zróżnicowaniem, no bo ten idleon tak często mm, no nie, nie wypala, nie wypali na tym kanale. No bo te odcinki mało, mało osób je ogląda, no bo to takie bardziej właśnie takie journey, vlogi to są z podróży w tej grze bardziej niż pływające jakieś poradniki, czy jakieś mające więcej znaczenia rzeczy. Więc rozważę po prostu zredukowanie liczby odcinków w tygodniu z Idleona. A może nie, no nie wiem, zobaczymy. Też rozważałem yy, rezygnację z daily, albo przynajmniej yy, robienie jakoś inaczej tego. No bo teraz jest Megabonk i on kręcił, pierwszy odcinek wykręcił potężne wyświetlenia, jak na ten kanał. Ale w sumie clickbaitowy tytuł mocny. Gra roku, nawet tam ktoś napisał komentarz, że nieźle myślę, że gra roku. E, czyli clickbait zadziałał, jeśli ludzie się dali na to nabrać i kliknęli w ten film tylko dlatego, że był taki tytuł. No Megabonk nie jest grą roku. Ja osobiście na grę roku wybrałbym... W tym roku wyszła Ekspedycja. Expedition trzydzieści trzy wyszła w tym roku. To albo Ekspedycja, albo e, Silksonga. No jednak to zdecydowanie, zdecydowanie mocniejsze tytuły. Przynajmniej ja tak uważam. Nie musicie się ze mną zgadzać. Możecie w ogóle nie mieć opinii, możecie grać tylko na przykład w Idleona, a resztę, reszta gier was nie obchodzi. Nie, nie wiem, ciężko mi to stwierdzić. No, możecie napisać w komentarzu, czy gracie też w inne gry, a jeśli tak, to jakie? Czy ja, czy ja to zmieniłem? A, czy ja, czy ja to zmieniłem? Tak, dobra. Ja to zmieniłem, więc jeszcze zajrzymy sobie do construction. E, dobra, jeszcze tutaj mi building został. Jest pierwszy czterdziesty, boom. Nawet drugi czterdziesty, boom. I nie wiem, w jaki sposób oni go niby prześcignęli, bo mi się wydaje, że wczoraj mieli, że wczoraj mieli mniej. Przynajmniej ja mam takie wrażenie, nie wiem, czy to prawda. No i coraz bliżej idziemy tych najlepszych kogów. Coraz bardziej tutaj wydajność w tym construction rośnie. E, dobra, gaming zrobiłem, nie zrobiłem, bo nic tutaj nie ulepszyłem. Ja bym ulepszył to w sumie pierwsze głównie na razie.
No może by coraz więcej tego zarabiać. No bo dwadzieścia sześć procent no to nie bardzo mi się mm, opłaca. Zostawię to na razie. Zostawię to na razie. Tutaj sobie teraz tylko muszę to słapnąć. O, tutaj jeszcze... Tutaj jeszcze zajrzeć. Coś czuję, że znowu Anvila nie na każdej postaci przeklikałem. Dobra, powiedz mi proszę, czy ja mam już... Mam piąty poziom. Dwa Divinity i dwa Expa. Dobrze. I teraz idziemy w sumie na postać w obecnie najciekawszym położeniu. Czemu w najciekawszym położeniu? No bo robi najciekawsze rzeczy. No. Eksplorujemy mm, Beastmasterem World pięć tutaj. Elegancko. Muszę przemyśleć, bo teraz będę... Mam jeszcze mniej czasu i bym sobie chętnie jakąś postać odpalał na laptopie na dłuższe awczenie, więc muszę zastanowić się, w sensie na aktywne awczenie, muszę zastanowić się, którą postacią bym chciał to zrobić. Bo wybór jest spory, ale nie wiem, nie wiem na kim bym chciał to zrobić, tak szczerze. Okej, czy... O, pancake'i. Aha. Aha. Do czego były mi potrzebne pancake'i? Eee, nie tutaj. Cholera, to nie były pancake'i. Dobra, ale już, już mam. Już mam, to niech już mi będzie. A ja mam sloty w Fancy Arcie. To mi ni w ząb nie jest potrzebne. To ja powinienem kukurydzę craftować. Czemu ja nie robię kukurydzy? I proszę mnie tutaj powiedzieć. Bo ja nie mam kukurydzy odblokowanej. W jaki sposób ja nie mam kukurydzy odblokowanej? To kukurydza nie jest pospolita. Mi się wydawało, że kukurydza jest e, pospolita. Jezu, to jakieś ciasto. Cztery dni w ogóle. Mm, dobra, ja muszę pogrzebać tymi pierwszymi. Dwa nowe, ile takie coś by się robiło? Jedną godzinę. Okej, tu trzeba... Mm, muszę sobie zobaczyć poradnik do tego i wam może zrobić poradnik tutaj z gotowania też.
No to jeszcze jest do tak zwanego ustalenia. A nie udało się tego przeklikać, niestety, cholerka. No nic, zbierzmy sobie trapy i udajmy się na górę. Oj, nie tutaj właśnie, już muszę sobie pamiętać, żeby nie tu to kupować, a w Worldzie piątym. Tutaj muszę sobie to kupować. Tak, tylko że shop, shop jest obok w ogóle tutaj. Ja się na przykład zastanawiam nad o, dodaniem kolejnej gry mobilnej tutaj na ten kanał. No bo chciałbym dopakować Idleona, zredukować do na przykład dwóch filmów w tygodniu. Hmm, żeby to były stricte właśnie jakieś takie poradniki albo większe podsumowania. Albo takie filmy, na które mógłbym się przygotować i więcej rzeczy, więcej rzeczy zrobić. Tylko kurczę, o, nie wiem jeszcze, co by to mogło być. Na razie zostajemy przy tym, przy tym, przy czym to jest, czyli takim a, bardziej poradnikowym slash. No, były trzy poradniki na chyba dwadzieścia dziewięć filmów już, czy tam dwadzieścia osiem, więc e, no to jest taki właśnie bardziej taki dziennik, taki przygodowy. Ja tutaj sobie właśnie pokazuję jak już, jak to, jak tym kontem, pro, kontem progresuje, a przy okazji coś staram się opowiedzieć. A propos opowiadania, to by się przydało sprawdzić, czy, czy ja tutaj nie mam czegoś. Okej. Jeszcze potrzebuję jakiegoś ashes. Eee, <laughs> tylko które to może być? O ile ja to w ogóle? Ja mam tylko dwa. Tylko dwa mam surowce, a to jest dziwne, bo byłem na... Nie no, jest aż. Aha. Jak dwa tysiące? To przepraszam bardzo, gdzie ja upaliłem? Ho? A jest, dobra. Ja jestem ślepy. Nie zauważyłem. Zauważyłem to obok, co jest jeden. Myślałem, że to o to chodzi, a to jest po prostu rzadki drop tego. Dobra, wszystko smakowicie odłożone. Weźmy sobie w sumie to, bo wypada pieniądze, nie to, tylko pieniądze, bo wypadałoby odrobinkę upgrade'ów hmm, zrobić. I co to w ogóle jest do ulepszenia? To loot pile capacity, more sailing chest, Experience, Atom upgrades dla mnie nie mają totalnie żadnego znaczenia na ten moment.
Zastanawiam się tutaj bardziej nad... E, o, zastanawiam się bardziej nad upgrade'em. E, nie wiem, czym jest tak. O, dobra. Weźmy. To będzie duże ryzyko z mojej strony, bo teraz tak. Ile zaryzykujemy? pięć procent do dupy i chcę to sprawdzić. Chcę ten talent sprawdzić. Pokaż mi ten talent. Plus total strength, agility and luck total means this bonus is not affected by plus all stats. O, no dobra, plus sześćdziesiąt do wszystkich statystyk. Nie brzmi to jakiś jako, jako juicy upgrade jakiś, no ale nic. Więc co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!